Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Szok. Tak bieduje Monika Zamachowska. Szok. Tak bieduje Monika Zamachowska. W ostatnich tygodniach Monika Zamachowska, czterdzieści pięć lat, spędzała czas głównie na kreska żaleniu się mediom na ci kreska k sytuację finansową. Chyba nie jest ta kreska tak źle, skoro nie zrezygnowała z kolejnych wakacji. O sytuacji rodzinnej Moniki i Zbyszka Zamachowskich media napisały ju kreska naprawdę chyba wszystko. Główny dostarczyciel kolejnych newsów była oczywiście dziennikarka, która kilka tygodni temu znów zrobiła prądk po zaprzyjaźnionych redakcjach, udzielajce wywiadów o ci kreska kim kreska yciu. Bojsi, kreska e pewnego dnia nie starczy nam na jedzenie. Praktycznie wszystko, co mamy, wydajemy na zobowiązania Zbyszka i prawników, kreska Ali Basi. Wielu zapewne zaczbo jej współczuł, bo rzeczywiście sytuacja, w której się znalazła, jest nie do pozazdroszczenia. I w jej przypadku powiedzenie, kreska e zami bo pebaci wysok cen, nie jest tylko wywiechtanym frazesem. Cukreska, jednak bieda celebrytów znacznie kreska nisi od biedy przeciętnego Polaka w trudnej sytuacji. W końcu, gdy wizja głodu dzieci zagląda nam w oczy, raczej nie planujemy wtedy wyjazdu na narty. Dziennikarka pochwali Basi w banie, kreska E U kreska zaplanowa ba dzieciom ferie i wyje kreska D kreska A i na narty w góry. Jedziemy na narty, to pewne. Teraz, gdy tata moich dzieci wci boryka się z konsekwencjami sepsy, to ja muszę być opiekunem sportowym moich dzieci. Będę je męczył i torturował wieloma godzinami na stoku, choć kreska Zosia z C A P pewno ci wola baby zostaw w domu i ogląda przyjaciół, a Tomek ma przecie kreska w tym roku egzamin gimnazjalny i ton stresu z tym związanego. Ale trudno, taka matka im się przytrafi ba. Jedziemy szusowa i koniec. W zdrowym ciele zdrowy duch, oznajmia w rozmowie z Fakt T V Monika.